Polskie społeczeństwo potrzebuje edukacji finansowej i to widzimy w kontekście chociażby każdej z baniek spekulacyjnych, z którymi mamy do czynienia na rynku, jak łatwo jest omamić wizją bardzo atrakcyjnych zysków. Zapominamy wówczas o ryzyko, a ryzyko jest immanentną częścią rynku finansowego, dlatego warto i trzeba edukować. Jeśli chodzi o Zakład Ubezpieczeń Społecznych, to my edukujemy w kilku aspektach. Przede wszystkim w zakresie tego, że ubezpieczenia społeczne są z nami od początku naszego życia, nawet od momentu zanim się jeszcze narodziliśmy, to wówczas panie korzystają z zasiłków chorobowych, a wszyscy postrzegają ubezpieczenia społeczne przez pryzmat emerytur. Dlatego po pierwsze mówimy o tym, że to nie tylko emerytury, a jeśli już dochodzimy do emerytur, to warto pamiętać o tym, że nowy system emerytalny mówi tylko jedno. Dostaniesz taką emeryturę, na jaką sobie zapracowałeś, ile składek odłożyłeś, w takiej wysokości będzie twoja emerytura. Dlatego też edukujemy i mówimy wszystkim, aby pamiętać o tym już od początku i dbać o swoją przyszłość od pierwszej pracy. Oczywiście z punktu widzenia instytucji, którą reprezentuję, bardziej istotna jest filozofia, żebyśmy pamiętali właśnie o tym, że należy być zapobiegliwym, że nie żyjemy tylko tu i teraz, ale nasze życie jest długie i na tej emeryturze będziemy żyli co najmniej kilkanaście lat. W tej chwili panie już 20 lat, panowie 16 lat przeciętnie, a w momencie, kiedy moje pokolenie osiągnie wiek emerytalny, to panowie już osiągną 20 lat wieku, 20 lat będą przebywali na emeryturze, a panie powyżej 20 lat. Więc już teraz powinniśmy myśleć właśnie o tym, że ten okres na emeryturze to powinien być okres, w którym będziemy mieli zagwarantowane środki finansowe. A z punktu widzenia tego, że jestem ekonomistą i finansistą, to również prywatnie staram się zaszczepiać wiedzę wśród studentów, bo mam często okazję prowadzić zajęcia dla studentów w ramach chociażby programu NZB o tym, że warto też myśleć o zdywersyfikowaniu form oszczędzania na emeryturę. Tu wydaje mi się, że jest pewien problem z dotarciem, bo o ile do osób, właściwie uczniów szkół podstawowych, średnich, czy też studentów mamy dość łatwe środki, aby dotrzeć z tą wiedzą, chociażby to, co realizuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych, czyli projekt ZUS, który jest adresowany do uczniów szkół podstawowych, czy też lekcje ZUS, a potem Olimpiada Warto Wiedzieć Więcej o ubezpieczeniach społecznych kierowana do uczniów szkół ponadgimnazjalnych, do liceów, do technikum. I tutaj mamy dość, dość dobre narzędzia, aby dotrzeć do naszych przyszłych uczestników rynku ubezpieczeń społecznych. Natomiast w przypadku do osób, które już Są na rynku pracy. Cóż, takim elementem jest chociażby JOSK-u, czyli akcja, w ramach której corocznie wysyłamy informacje o tym, ile odłożyłeś na swoją emeryturę, o tym, jaka z tego będzie ci przysługiwała emerytura, ale nie poprzestajemy na tym. Również w tym liście przekazujemy informacje o tym, jakie inne świadczenia przysługują z ubezpieczeń społecznych i wszystkich gorąco, gorąco zachęcamy do czytania tego listu. Chociaż zdajemy sobie sprawę, że nie wszyscy są zainteresowani i to nie tylko jest doświadczenie polskie, ale również naszych kolegów z innych krajów, tak jak na przykład szwedzki ZUS, czyli Pensionsmyndigheten. Jak rozmawiamy z przedstawicielami tej instytucji, to tam jest sformułowanie: OK, my też wysyłamy taki list, ale naszych odbiorców interesuje to, kiedy będą mogli przejść na emeryturę i ile dostaną. Więc należy wszystkimi możliwymi kanałami informować o tym, że warto, trzeba i powinno się już zadbać teraz o swoją przyszłość emerytalną i nie tylko emerytalną.